Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Nie miałem czasu nagrywać, no bo musiałem system wgrać, no i dość długo go wgrywałem ten system, aż wreszcie się udało i komputer zaczął działać. Tego nie nagrywałem, tak sobie śpiewałem na YouTube, jak widzieliście. No a dziś postanowiłem sobie zagrać w Tibie, potrawelać po nowych terenach tutaj, no nowych, nowych. Tak, nowe dla mnie, bo dawno nie grałem. O, może tak, to się trochę pozapominało. Bo tak nowe dla was to nie są, wiadomo. No, ale mówię sobie po muce. Paka nie będę aktywował, bo po co tam. Tutaj też jest fajnie na Yalahar, mi tu się bardzo podoba. Moje najlepsze miejscóweczki tutaj są, a tak to ja nie wiem, gdzie tam chodzić. Dawno nie grałem tam. Dodali coś fajnego, ciekawego, gdzie bym mógł sobie pójść tam podekspić jakieś nowe miejscóweczki. Przeważnie to jak chcesz Tibi miejscówki zrobić, to trzeba z całą ekipę brać ludzi, żeby w ogóle przejść tego questa, bo samemu się nie zrobi. A ja to solo lubię robić questiorki, o. Mam tam parę questików na solo, no ale to wiadomo. Ciężko je zrobić właśnie na solo, bo tam miałem na tych lodowych wyspach ostatnią misję, Ice Island Questa. No i ciężko go zrobić trochę, bo ciężka misja, no. Ale zobaczę. Skillsika nabiorę teraz tutaj, o, na demoniku sobie ćwiczę skillsy, uciekania, grania. Może będzie mi lepiej szło. Długo coś go bije, muszę to chyba lepsze strzały wziąć. Nakupuję sobie lepsze strzały, zobaczę jak z nich się sadzi hiciorki, może lepiej trochę? No. Tutaj takie podziemia mamy, idziemy teraz do drugich, trzeba sprawdzić tutaj miejscóweczki. No i troszkę ekspika podbić. Ten dwusetny level do końca roku by się przydało wreszcie wbić. Nie uważacie? No, tutaj mamy takie niktmarki i bokriderki. Tutaj, o, Plagły Schmidt. Dwa Plagły Schmidt. O kurde, ale mnie zjechały. Ja dziękuję. Dwa to już potrafię pocisnąć. Już na nie trzeba uważać, bo to jednak konkretna moc jest. Ta, ja tak nie będę ryzykował tutaj. Bo zaraz dzika załapię, ale mocno mnie walnęli we dwóch. Wczoraj to w ogóle bym padł, bo włączyłem na innym komputerze Tibie, chciałem se pograć trochę. Hotkey niepoustawiane, ja się leczę, patrzę, coś nie tak, tu mi się mana skończyła, mówię, o kurde. Już na redzie byłem, ale jakoś ogarnąłem sytuację. Zacząłem naciskać jak oszalały wszystkie przyciski i, i tylko dzięki temu nie padłem.
O. A i w komentarzach najlepiej to napiszcie swoje niki w Tibii, zobaczę, jakie wy macie levele, się pochwalicie. Może jakieś konkretne levelki. A nie tylko ja tu się chwalę swoimi wyczynami w grze, o. Widzicie, jak tu expik dobijam dzisiaj? Konkrety idą. Może nawet z dwieście tysięcy dzisiaj wbiję expa. A pamiętajcie, że na faku to ja nie mam takich gratisów jak wy. Że sobie wbijecie i jeszcze wam tam dodają więcej expa. Chipsoft. Prawdziwy kurde fan Tibii i mężczyzna to gra na faku. A nie z jakimiś tam ulepszeniami na paku. Taka prawda, o. Tak się muci, ile na klatę biorę. Jest pocisk z tych strzał jednak. Bo wczoraj to z gwiazdek sobie rzucałem. Ale mam przy sobie gwiazdki, jakby mi strzał zabrakło, to jakoś sobie poradzę. O, znowu plagłeś mit. Trzeba lurować wróg, bo za dużo z nich się weźmie i znowu będzie mega waścik. No. I super poszło. Wy to na pewno teraz razy dwa skill był, to pobijaliście ostro, a ja to nawet nie grałem, bo mi się jakoś nie chciało. Dzisiaj jakoś taką miałem faskę na Tibie, mówię, a załączę sobie, o ja, co się dzieje? Wygaszacz mi się włączył, myślałem, że komp się wyłączył. Już się wkurzyłem, mówię, no tak. Nagrywam odcineczek, jeszcze mi się tu coś zlagowało, ale nie, jednak działa dobrze. I znowu na demoniku, kurde, ale teraz to szybko zeszedł. Jest moc już. Lepsza wprawa. No i tak sobie właśnie zwiedzam. No dobra. To ja kończę dzisiejszy odcineczek. Dziękuję, że chcieliście mnie obejrzeć. Możecie nawet skomentować odcinek. Zawsze będzie ciekawiej, a nawet i hejt mile widziany, mnie to tam wiecie. Hejcik też może być. No dobra. Trzymajcie się. Nara.